Ulala.
Blair Witch coś, czy po prostu Blair Witch?
Nie, Blair Witch po prostu. Przedtem nazywał się to The Woods.
I my się troszkę jakby napaliliśmy na ten film, kiedy nazywał się tak, a nie inaczej i nagle okazało się, że to jest kontynuacja Blair Witch Project.
Tak. Za film odpowiada Adam Wingard, który przedtem zrobił Gościa. Bardzo stylowy film w klimacie lat 80.
Ja jestem bardzo, bardzo na tak.
Tak, Agnieszka jest bardzo na tak, ja lubię formę, szanuję, chociaż jakiś super zachwycony nie byłem, ale czekałem. Teaser, trailer wyglądał tak mega klimatycznie.
Enigmatycznie w ogóle bardzo.
Tak.
Mamy bohatera 20-letniego, który, jak się okazuje, jest bratem Heather z pierwszego filmu.
Nie pamiętam. Heather z pierwszego filmu. Zbierają ekipę, wsiadają w samochody, biorą kamery, drony, cały sprzęt nowoczesny, no bo wszystko jest...
W ogóle robią sobie świetną wycieczkę.
Dokładnie. I jadą do lasu,
Ale dlaczego w ogóle postanawia jej szukać? Ponieważ znalazł gdzieś w sieci nagranie jakiegoś anonimowego gościa.
który znalazł kasetę w lesie.
Tak. I na tym nagraniu przez chwilę pojawia się twarz jakiejś kobiety.
I think that might be my sister.
James stwierdził, że to jest na pewno Heather.
I cała ekipa, mamy 4 osoby, jadą do tego lasu, żeby dowiedzieć się, o co chodzi, może znaleźć jakiś trop, co się stało z siostrą głównego bohatera. Kropka w kropkę to samo, co działo się w pierwszym The Blair Witch Project, czyli bohaterowie idą do lasu, rozbijają obóz, coś się złego dzieje. A zgadnijcie, kto ginie pierwszy.
Ja nie lubię Blair Witch. Nie lubię Blair Witch Project.
Tak.
I nie lubię mody, którą ten film zapoczątkował na sztuczne found footage. W przypadku tego filmu dużo bardziej ta konwencja jest naturalna przez to, w jakim czasie on się dzieje. Wszyscy snapchatują, instagramują, dokumentujemy mnóstwo, mnóstwo chwil z naszego życia. Ja miałam problem na tym filmie w ogóle, bo jakby nie bałam się i nie czułam tej atmosfery grozy, chociaż uważam, że jeżeli macie zobaczyć ten film, to idźcie do kina, bo najwięcej efektu tutaj jakiegoś takiego niepokoju dają dźwięki, które w kinie dużo lepiej działają.
No.
No jeżeli ktoś widział Blair Witch Project, to sama ta konwencja go nie poruszy. Natomiast uważam, że dokładnie ci sami bohaterowie i dokładnie ta sama historia, poprowadzona w taki sam sposób, doskonale sprawdziłaby się w grze.
Czyli takie Until Dawn, tylko z perspektywy pierwszej osoby.
Tak.
Nie ruszaj się.
Bo co?
Coś jest za tobą.
Ale jeszcze pojawiły się trzy gry. Ja jestem oldschoolowym graczem, bardzo lubiłem takie rzeczy. Wkręciłem się w historię samej Wiedźmy z Blair, tego, co się działo z Rustinem Parrem, z tymi wszystkimi dziećmi i tak dalej na przestrzeni iluś tam lat w miasteczku.
Mhm.
Postanowiono nowym widzom zaprezentować trochę tę historię i opowiedzieć trochę o tym staniu w kącie, o tym, co się stało z wiedźmą, dlaczego ona zginęła i co się stało z tym domem. Jakby to były takie rzeczy, które sprawiły, że byłem troszeczkę zaintrygowany i trochę bardziej wchłonąłem tę historię. Istotną kwestią tego filmu jest to, że naprawdę lwią część mamy powtórkę z rozrywki. Jeden dodatkowy wątek, który się wiąże z dwoma postaciami pobocznymi, które się właśnie pojawiają w międzyczasie, a reszta jest bliźniaczo podobna i prowadzi dokładnie do tego samego, ale budżet pozwala na to, żeby pokazać trochę więcej, rozciągnąć ten finał. Reżyser trochę kombinuje właśnie z perspektywą pierwszej osoby i moim zdaniem finał dostarcza.
Ja cały czas liczyłam na więcej i czekałam, aż mnie to napięcie złapie.
A tutaj się film skończył, nie?
A tutaj się film skończył, dokładnie.
<laughs> Trochę tak też mam, wiem.
I nie miałam wielkich oczekiwań i tak się zawiodłam, to trochę smutne.
No.
Ale na przykład bardzo podobała mi się ta dziewczyna i bardzo mi się podobał jej strach na końcu. Zastanawiam się, czy ona naprawdę się nie bała.
Jeżeli jedziesz z małą grupką filmowców kręcić film o wiedźmie z Blair w jakimś lesie i pewnie po nocach.
Puszczasz młodzież tam z kamerami.
This looks familiar. We've been walking in a circle.
No way. Były tam takie momenty, kiedy naszych bohaterów ewidentnie goniło albo zachodziło coś dużego. Było takie tąpnięcie, coś idzie, drzewa się przewracają, naprawdę coś się dzieje za plecami. Jest to creepy, ale ja mniej wierzę w tę historię, trochę bardziej chciałbym, żeby była przyziemna, żebym mógł rozważać, czy to na przykład ludzie za to odpowiadają, czy coś takiego, wiesz, o co chodzi, nie?
Tak, pod tym względem zgadzam się z tobą. To akurat było niepotrzebne w ogóle, ale uważam, że dźwięki pomniejsze powiedzmy, czyli tak jak mówię, te wszystkie skrzypnięcia, jakieś szepty i tak dalej.
Niepotrzebne, dokładnie. Można było nie sugerować niektórych rzeczy. Mhm. Wiesz, ten deszcz jak zaczął padać, to wszystko naprawdę dobrze było udźwiękowione.
Tak, i dlatego jeżeli chcecie ten film obejrzeć, to polecam iść do kina.
We found it! That's not your sister, that can't be her!
2.
Dla mnie to jest 3. Tutaj raczej wziął górę mój sentyment, powiedzmy, do serii gier komputerowych i do całej historii, może niekoniecznie do pierwszego filmu, chociaż też go cenię i uważam, że wtedy był creepy as hell, jak byłem w tamtym wieku. Dajcie nam znać w komentarzach, jak wam się podobało nowe Blair Witch i dajcie znać, czy pamiętacie i czy baliście się, czy wierzyliście w stary Blair Witch Project.
I jaki według was jest najlepszy horror utrzymany w konwencji found footage?
Jeżeli chcecie się naprawdę bać, obejrzyjcie sobie odcinek Tube Raiders z Adbusterem, który gdzieś tam w Nevadzie wchodzi do jednej z jaskiń Trwa to z 40 minut i ja się na tym bardziej bałem niż na Blair Witch.
Tak, podrzucimy wam tutaj gdzieś link, bo naprawdę.
Tak, bo takie rzeczy warto.
Every breath you take, every move you make, every bond you break, every step you